Dziś będzie coś z pamiętnika torbochustoholiczki. Mam już te torby od kilku ładnych tygodni, nie zdążyłam Wam jeszcze nagrać o nich materiału. Parę słów i znowu efekt zakochania. Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach, ale jestem też torbochustoholiczką i dzisiaj będzie coś właśnie z pamiętnika torbochustoholiczki. Dzisiaj chciałabym Wam parę słów powiedzieć o torbie boho. E, torbę boho, właśnie tą, którą mam tutaj na ramieniu i tą, którą e, drugą mam obok. E, jest to torba szyta przez e, pracownię rękodzielniczą Power Angels. E, I jest to taka torba właśnie typu worek, właśnie no i boho, jak sama nazwa wskazuje. E, w środku torba ma zamek, więc jest w miarę bezpieczna. Przy czym ten zamek nie zaburza plastyczności tej torby. To jest bardzo ważne. Tor- torby właśnie takie workowate, one muszą być plastyczne, ale muszą zachowywać fason. No i tu jest dosyć istotne też to, żeby ta torba była uszyta z właściwej tkaniny. Ja, jak widzicie, mam dwie. Mam tą z dzikiego wina i mam właśnie kogutową, granatową. I tu muszę Wam powiedzieć, że to są torby zszyte właśnie z dwóch bardzo różnych tkanin. Koguty są troszkę grubsze, troszkę sztywniejsze. Dzikie wino jest bardzo cienką i plastyczną chustą i już widzę po tych kilku tygodniach użytkowania, że na ten fason torby grubsza i bardziej zwarta chusta jest chyba jednak lepszym rozwiązaniem. Torba bardziej trzyma fason, nie zwija się tak bardzo. Ta jest co prawda słabo dociążona, ta jest w tej chwili wypełniona, więc bardziej mi wisi. Natomiast nawet jak ta jest wypełniona, nadal e, przy tym po prostu zachowuje ten kształt, zachowuje tą e, ładną, obłą e, formę. I pamiętajcie o tym właśnie wybierając tkaninę, z jakiej będziecie chcieli uszyć e, torbę boho. Jak duża jest ta torba? Ona ma gdzieś w granicach pięćdziesięciu centymetrów w tej maksymalnej pojemności torby, plus uchwyt dodatkowe paręnaście centymetrów. I muszę powiedzieć, że większa chyba byłaby już niewygodna, a mniejsza byłaby na pewno niewygodna pod pachą, więc to jest idealnie dobrany rozmiar. Ja myślę, że ta torba, ten fason torby jest też super dopracowany przez pracownię, więc też nie warto zamawiać podróby, to od razu powiem, bo nie każdy zrobi Wam to tak, jak być powinno. Ja dlatego bardzo sobie cenię, jeżeli ktoś coś zaprojektuje, coś dopracuje, coś dopieści, żeby wtedy doceniać też ten, tą pracę włożoną w dany projekt. Ja bardzo, bardzo jestem tą torbą zachwycona. No i oczywiście nie powiedziałam w tym temacie ostatniego słowa, zdecydowanie nie. Już wiem, że na pewno na lato będę szyła sobie torbę z symfonii tęczowej.
Ale na tą chwilę mam dwie i jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Link do Power Angels, do pracowni będziecie mieć poniżej, a ja zapraszam Was na kolejne materiały, bo już niedługo będzie się sporo działo.